Okularki korekcyjne albo optyczne. Bardzo nas to cieszy, że w końcu udało nam się znaleźć model, który może być używany zarówno przez pływaków wyczynowych bądź amatorów pływania. I to jest model, który naprawdę bez żadnego wstydu możemy polecić i doskonale sprawdzi się również na zawodach. Okularki firmy MadWave, okularki nazywają się Streamline. Jak zobaczycie, one się doskonale dopasowują do kształtu oka. Są jasne, mają szeroki kąt widzenia, bardzo taki niski kąt natarcia, czyli ta soczewka jest bardzo płaska, opływowe. Okularki kupujemy w dwóch częściach, czyli jeżeli kupujecie przez naszą stronę internetową, to trzeba umieścić w koszyku lewą i prawą soczewkę. Tak to wygląda po złożeniu. Dodam tylko, że po prawej stronie, że lewa soczewka ma logo MadWave, a po to, że jeżeli złożymy i one będą się różniły dioptriami, to zawsze będziemy wiedzieli, że jeżeli po lewej jest MadWave, to znaczy, że ubieramy je poprawnie. No, okularki są naprawdę rewelacyjne. Polecam bardzo serdecznie. Zapraszam do zakupów.